Wpływ obrazu na podświadomość, część trzecia. Wracając do Zimbardo. Psycholog w swoich rozważaniach bardzo często sięgał do tak zwanej tożsamości korporacyjnej, a ludzi pracujących w tych strukturach nazywa korpoludkami. Kiedyś często bywałam w stolicy. Takich korpoludków pędziło ulicami Warszawy wielu. Garnitury, wykrochmalone koszule i nieodłączny atrybut korpoludka teczka. Byli szarzy. Ciągnęli za sobą chmurę korporacyjnych nakazów i zakazów. Ciężką chmurę gniewu i strachu. Nie byli wolni. Dla mnie świetną ilustracją korpoludka jest obraz, który teraz prezentuję. To obraz znanego artysty Zdzisława Beksińskiego. Nawiasem mówiąc, cała jego twórczość nasączona obrazami śmierci dla mnie jest straszna. Nie oceniam tu wartości dzieła, ale mówię o przekazie, jaki sączy się z jego obrazów. I chyba coś jest na rzeczy, bo jego syn popełnił samobójstwo, a on sam został zamordowany w swoim mieszkaniu. Takich obrazów, w których artysta uzewnętrznia obrazy wewnętrzne, nie ma wielu. Dzieje się to wtedy, kiedy artysta zaczyna sięgać w głąb siebie, jeśli szuka prawdy o sobie. Dobrze, jeżeli te obrazy się zmieniają. Świadczy to wówczas o zamianie pejzaży wewnętrznych, o przemianie samego człowieka. Dotyczy to każdego z nas i wymaga sporo odwagi. Dla mnie obrazem symbolizującym współczesność jest krzyk Edwarda Muncha, krzyk rozpaczy, w której pogrąża się coraz więcej ludzi. Proszę przyjrzeć się statystykom samobójstw i wzrostem chorób psychicznych. Dlaczego tak się dzieje? Kiedy człowiek buduje dom, stawia solidny fundament. Gdybyśmy osadzili dom na ruchomych piaskach, budowla się zawali. Tak samo jest z człowiekiem. Jeśli zostaje zakłócony obraz triady duch, umysł, ciało oraz prawda, dobro i piękno, człowiek buduje właśnie na ruchomych piaskach. Dzieci patrzą na nas, na dorosłych. Tymczasem kolejne pokolenia coraz bardziej są zdominowane życiem online i to narasta. Wykorzystywane są wszelkie sposoby, aby rozbić integralność rodziny.
Moje obrazy również ilustrują historię moich zmagań. I tu przedstawię dwa, które z perspektywy czasu mogę odnieść do triady. I tak pierwszy, pod tytułem Diaspory. Na pierwszy rzut oka widać ciemność i podział. Jajko jako symbol tajemnicy życia jest tutaj zamknięte. Triada nie stanowi całości, nie ma połączenia między tymi trzema jajkami. W ciemności coś się kotłuje. Nie wiadomo do końca co. Nie rozróżniamy, co w tej ciemności jest nasze, a co stanowi przekaz pokoleniowy, światowy, różnych ideologii, przekonań, wzorców, nakazów, zakazów, zranień, skłębionych emocji. Drugi obraz pod tytułem Mieszkania duszy jest już inny i oba te obrazy dzieliło sporo lat. Tu już są jajka otwarte, jest w nich światło i istnieje między nimi połączenie w postaci mostków. I my tu mamy wyższą jaźń, świadomość i podświadomość i co najważniejsze, komunikację między nimi. Jeśli myślicie, że to wszystko bajdy cioci Adelaidy, to powiem krótko. Dla mnie to zderzenie z prawdą, której szukałam autentycznie i uporczywie aż do bólu. Te mostki pomiędzy poszczególnymi jajkami pojawiły się po długim czasie, bo jeśli człowiek autentycznie szuka prawdy, nie może stworzyć czegoś, co tą prawdą nie jest. Trafiał mnie szlag, a mostków nie dawałam rady namalować, aż przyszedł czas, że namalowałam. To był znak, że to połączenie nastąpiło realnie. I ono musi zaistnieć. Poszczególne poziomy umysłu muszą podlegać oczyszczeniu, a w następstwie integracji. Tu proszę zwrócić uwagę na jajko środkowe, ośrodek naszej świadomości. Jaki pejzaż w nim jest? Pustyni. To na pustyni człowiek zderza się ze sobą. Najpierw to zderza się z wielkim bałaganem. Spotykanie się człowieka z samym sobą stanowi istotę rozwoju, a potem budowania pewnej dojrzałości i integrowania podzielonych części samego siebie. Tylko że my na wszystko mamy czas, tylko nie na ciszę.
A bez tej ciszy będziemy tkwić w tożsamości konsumpcyjnej, którą Zimbardo nazwał supermarket, a pewien myśliciel wschodni orkiestra. Wielość rzeczy, którymi się oklejamy i wielość idei, które stanowią konstrukcję człowieka orkiestry. Wyobraźmy sobie bowiem, że gramy na sześciu instrumentach naraz, w dodatku nie umiejąc grać. Powstanie nie do wytrzymania kakofonia dźwięków. Szum w eterze. I ludzie światowi coraz bardziej szumią. Tu jeszcze podzielę się jednym z moich obrazów pod tytułem Ześrodkowanie. To etap pewnych przemian, które centrują naszą świadomość w sercu. I tu przypominam, to nie dzieje się za pomocą magii czy też pobożnych życzeń. Chodzi mi o podporządkowanie woli własnej temu, który jest, Bogu. Zresztą każdy człowiek może w tym obrazie zobaczyć coś innego. Ale podczas jego malowania działo się coś, co widział każdy, który w tamtym czasie zetknął się z tym obrazem. Nie mogłam go długo dokończyć, bo to, co miało się ześrodkować, ześrodkować się nie chciało. A obraz ciągnął w górę albo w dół, albo prawy, albo lewy łabędź. Ludzie to widzieli. Ostatecznie zestalił się i tak już zostało. Generalnie rzecz biorąc, chciałabym zachęcić do sięgnięcia po farby, po kredki, po ołówek. Niech mi tylko nikt nie mówi, że malować nie umie. Nie musi umieć. Po drugie powiem szczerze, że całkiem niemało ludzi, zaczynając od pierwszej kreski, odkryło swój talent plastyczny. Ale o tym w kolejnej części.